Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, będę miała nowego chłopaka. No, niestety nowego, bo ja bym wolała z lufrem być cały czas. No i w ogóle, słuchajcie, miałam też to randek, no bo moja mama postanowiła, że ona sobie, że ona mi będzie chciała y, stworzyć taki konkurs chłopaków. Ja nie wiem w ogóle, jak można robić jakiś konkurs na chłopaka, co to w ogóle jest. Ale no, wybrałam, słuchajcie, o, hej Ronsia! Wybrałam, słuchajcie, Rocketa i wybrałam też, on miał, słuchajcie, jakieś takie imię, ale ja go nazwę Władca Wampirów, no, bo on był wampirem, no to wiecie, będzie władcą wampirów. Co tam, Ronsia? Co tam? O, przepraszam, o, o, jedzenie, no ale czemu mi kładziesz na podłodze? Ale Boże, chciałam akurat pizzę. Weź mi ją, Ronsia, połóż na stole, to sobie zjem. W ogóle, gdzie jest mama? Nie mam żadnego pojęcia, gdzie jest mama. W ogóle napiszcie, widzowie, komentarz, gdzie jest moja mama. Napiszcie w komentarzu, czy wy w ogóle wiecie, gdzie ona jest, bo ona gdzieś zniknęła. Jej nie ma od wczoraj tak naprawdę w ogóle w domu i ja nie mam zielonego pojęcia. Szukałam jej, chodziłam tutaj po lesie, o tutaj, o, co mamy ten lasek i jej tutaj nigdzie nie było. Dzwoniłam też do wujka Festera i też u wujka Festera jej nie było. No, nie mam żadnego pojęcia, co się z tą kobietą stało. I w ogóle, słuchajcie, dostałam od mamy już rezerwację do tej restauracji i słuchajcie, to będzie randka potrójna. Słuchajcie, mama postanowiła, że nie, nie będę miała randki z jednym po kolei, no bo po co sobie marnować tyle czasu? No po co? Dlatego mama postanowiła, że będę miała potrójną randkę. W sensie nie taką potrójną, tylko że będę miała w trzy osoby randkę i mam rezerwację na trzy osoby. Więc będę miała podwójną randkę tak naprawdę. I, i wam przeczytam tę rezerwację. Restauracja Masło i nu- z Nutellą potwierdza rezerwację dla trzech osób dnia trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Do zobaczenia. W ogóle widzowie, ma, ja już mam przygotowaną sukienkę. Taka śliczna sukienka, taka czarna. Wy ją już pewnie du- dużo razy widzieliście. I ja się w niej czuję najlepiej. Więc jeśli nie będę się w niej dobrze czuła, to, to nie wiem co. To chyba sobie, ja chyba wtedy nigdzie nie pójdę. <laughs> Ronsia! Gdzie jest ta Ronsia głupia? Ronsia! Chodź! Do pokoju! Trzeba mi posprzątać w tym pokoju! Bo ja tu nawet przejść nie mogę. Sprzątaj to! Oj, przepraszam. Eee! Sprzątaj tu! Eee! O Jezu, co tam się dzieje? Boże, Ronsia oszalał chyba przez to, że idę dzisiaj na tą randkę. W tym czasie, kiedy ja się w ogóle przebieram, widzowie, to zostawcie suba i łapkę w górę, bo postanowiłam sobie, słuchajcie, że od dzisiaj będę wrzucała filmy regularnie co dwa trzy dni. Także no. I jak napiszecie kod Ibisz, to przypnę wam serduszko. Ronsia! Co ty robisz? Nie strzelaj! A, Ronsia, przestań! O, przebrałam się, widzowie. Boże, mam nadzieję, że oni się we mnie nie zakochają, bo jak się we mnie zakochają, to chyba, chyba, Zemdleję. Rąsia! Boże! Nie, muszę to zakneblować czymś. Muszę to łóżko przesunąć chyba. Aaa! Uspokój się w tym momencie, bo ci to zaraz zabiorę! Rąsia! No Rąsia, ty bambiku, no ała! Zmieniam twoją ksywkę z Rąsia na Baby, it's kinda crazy. No przestań już! Dobra widzowie, napiszcie komentarz. Od dzisiaj Rąsia to baby. To przypnę wam serduszko. Nie! Baby, it's kind of crazy! Stop! Rąsia, mayba, baby umarł. Aaa! Jezu!
A ty, brzydki szczurze, wyglądasz jak połączenie mojego psa z moją babcią zmieszanego z kubłem śmieci.
Po pierwsze, ja nie jestem żadnym szczurem. Ja nie jestem żadnym blady.
Mhm, jeszcze mówisz, a może mam zwidy.
Odsuńcie się i przestańcie się kłócić, chłopaki, spokój!
Odsuń się! Ja teraz tutaj rozmawiam z moim wyma- wymajkowanym szczurem. Słuchaj mnie.
Jakim szczurem?
Słyszycie to, widzowie? Co tam się dzieje?
A ty wyglądasz jak połączenie Wiedźmina, Postata i luferka, bo jesteś taki brzydki.
A, Wiedźmin, a on był super!
No ale spokój, no
W takim razie wyglądam najlepiej.
Rąsia, broń mnie.
Jestem przystojny, nie jak ty.
na walce.
Mam dobrą twarz, nie jak ty,
O?
Dobra, blady szczur, cisza!
pysk.
Widzisz?
Cicho bądź, dorośli rozmawiają.
Cisza!
Sam bądź cicho!
Sam bądź cicho, bo ja teraz wchodzę do Martyna zaraz, a wy macie być cicho, bo oboje dostaniecie z laski.
Właśnie, w końcu się z czymś zgadzamy. Poza tym, że jesteś głupi jak but. Ta cicho bądź. Po pierwsze, wyglądasz jak jakaś mieszanka z Czarnobyla. Od tego na, zacznijmy. Jezu, jesteś to żywym dowodem na to, że naprawdę wygląda na to, że tam jest radioaktywnie.
Jeszcze raz coś powiesz o moim wyglądzie, to dostaniesz tego!
O, co to mamy? I nagle masz kciuki, że umiesz tego używać. Jocie, ale ewolucja robi cuda. Brawo ty! Tym podła mieszanko kojota z bizonem z U S A.
Chcesz przekonać się na sobie, jak to działa? A ty jesteś fake wampirem, bo prawdziwy by się spalił od tego słońca.
Nie, nieprawda! Jestem prawdziwy! Prawdziwy w stu procentach. Nie masz dowodów na to, że jestem fałszywy. Ty, ty może jesteś kimś innym. O,
He,
Martyna, weź
hej, hej!
E,
hej.
mnie odłóż,
Hej,
hej.
proszę, błagam, zapłacę ci milion złotych i milion tysięcy, proszę, ja nie chcę już, proszę, z kim
hej. Em. Przepraszam, odsuń się.
Co?
chcę się spotykać, weź mnie stąd.
Odsuń się.
E, nie, nie wchodzimy do środka. Już i won z mojego domu! Won z mojego domu!
Ja zostaję!
Nie, już i już do domu w tym momencie! Już! Już! Yy, dobrze.
Dobra, idę.
Yy, papa, papa, dzie- oj, przepraszam, dziękuję za to, że ich tutaj przyniosłaś, przyprowadziłaś.
Dzięki, że go walnęłaś.
Yy, ciebie też mogę?
Weź ich tam gdzieś zamknij ode mnie.
Yy, słuchajcie, nie wchodzimy tutaj do domu, no bo słuchajcie, no, musimy pójść na tą randkę, tak? Yy, na tą randkę.
Z nim!
No tak, tak, tak.
Patrz, jak on wygląda!
Nie.
Co to ma być?
Jak? Bardzo przystojny.
Ty też?
On! Jakiego to masz...
Jestem przystojna?
Jak ty nie masz gustu?
Tak. A ty nie.
Ja ci...
Więc tak, zacznijmy. Ja jestem wampirem, miło ciebie poznać i pewnie mnie znasz. Em, a co to w
No.
A ja jestem Rocket.
ogóle?
No wiem!
Ja ci to coś ma imię?
I ja umiem latać w galaktykę.
Okej, patrz, aport! Halo, halo, aport!
E,
O, dobra, to możemy się razem. O, oprowadzę cię.
e.
O, ty wredna małpo!
Zapraszam. O, ty!
Musimy się, chłopaki, uspokoić w tym momencie! Ty po lewej, ty po prawej.
No ale...
Spokój w tym momencie, nie strzelacie w, w siebie. A ty, Ronsia, idziesz za nami. Schowaj te noże, błagam cię.
To to jest jakaś bejba.
Dziękuję. Ronsia, ta bronie też! Idziemy, chodźcie, mamy rezerwację.
Okej, dobra. A mam pytanie, a ogólnie zwierzęta mogą wchodzić?
Ty też trochę jesteś zwierzęciem, co?
No on jest. Nie widzisz go? Co to ma być?
Szok!
Ja przynajmniej mam jakąś klasę, a nie jak ty.
Mały przyjacielu.
Nie nazywaj się moim przyjacielem. Moi przyjaciele są w galaktyce.
Ej, nie bij go!
Ja go nie uderzę. To ty.
Ty bejbo jedna!
Ronsia! Idziemy, spokój, rozejm w tym momencie!
Dobra, rozejm, rozejm.
Rosej.
Nie ma problemu, spoko, spoko. Tak naprawdę on nie rozmawia.
Jezu, idę z jakimś staruszkiem i ze zwierzakiem.
W końcu to jest zwierzę.
Matko boska.
Sama jesteś zwierzakiem.
Nie jestem staruszkiem, jestem tutaj przystojnym.
Ej, co to było? Co to było?
Ale co?
Co to było? Ja nic nie widziałem.
E, posłuchaj, ja wiem, o co ci chodzi, co to było. <laughs> Posłuchaj, wrony są ogólnie, jak wiesz, wampiry sprowadzają na siebie same zło.
On chyba jest chory psychicznie, co nie?
Wokół nas są tysiące kruków.
On nie jest wampirem, uwierz mi.
Przecież noszę czapkę, bo słońce muszę się chronić. Jestem wampirem. Jak na to dowodzi, że noszę czapkę, he?
To się nie nosiłeś, co?
Jak to?
O, racja!
Wydaje ci się.
Mądry jest. Chodź, to my sobie pójdziemy za rączkę, chodź.
Więc tak, zapraszam tutaj panie przodem i szczury też.
Za rączkę?
Ej, to ma być randka potrójna, nie podwójna. Ej, ej.
Ty tam piąte koło siedź cicho!
Aport. Aport. Chodź, chodź, aport. Posłuchaj, porozmawiamy o wszystkim, okej?
Ej!
Ej, ej, łap, łap, łap!
Co tu się dzieje?
Nazbierałem trochę patyków, mam taki łuk.
Idziemy, idziemy, już, spokój.
Dobra.
Okej, słuchajcie, już prawie jesteśmy na miejscu. O, to tutaj.
No to pan wampir może sobie już iść.
Uuu! No to w takim razie... <laughs> Panie przodem, zapraszam.
No już to nie działa.
Zapraszam na patyki.
Już to na mnie nie działa.
Okej, no to plan B w takim razie.
Yy, dobra, okej.
Patrz na to kotlecik.
No to może...
Kotlecik!
Okej, panie przodem, zapraszam.
Yy,
Właśnie panie przodem.
Ja chyba coś powiedziałem.
yy, no to... No to wchodźcie.
Nie, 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 ja zapraszam.
Panie przodem.
Proszę, przodem.
Nalegam.
Panie przodem.
Przodem.
<laughs> Ty pierwszy.
Ty pierwszy.
Larzu.
Wiedźmin!
Przodem!
Wiesz co, nie wejdę drzwiami.
O.
O, to ja idę tyłem.
Zapraszam. O.
A naprawisz to?
Dzień dobry. Y, Drzwi w cenie, tak?
Jasne, on stawia.
Właśnie on stawia.
Ten, o, nie, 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 ja powiem tak, ten pan stawia, ponieważ on zepsuł, dobrze.
E.
Yy, mieliśmy dzisiaj rezerwację. O, tutaj, o, proszę.
O, dziękuję, dziękuję. Tak, tak, dla trzech osób widzę. Zapraszam na górę. Zapraszam, zapraszam.
O! I jaki
A jaki
O, ale
stolik?
ładnie.
ładnie. Yy, gdzie mamy usiąść?
A, zapraszam tam w rogu.
O, w rogu!
Tam w rogu.
Okej, to w rogu, w rogu, w rogu. E, pani Martyno, zapraszam.
Ja tutaj sobie usiądę.
Dobrze.
Ja proponuję, żeby Rocket gdzieś indziej usiadł, bo to jest trochę nie fair dla mnie. Powinno być równe szanse, dlatego Rocket zapraszam.
<laughs> Dobrze, no w takim razie pan idzie tutaj, a ja idę tutaj.
Ej!
Nie idziesz tutaj.
Ja idę tutaj.
Idziesz.
Ja idę tutaj.
Patrz!
To już na mnie nie działa.
Ha!
To już na mnie nie działa.
Halo! Już, spokój!
Co? Słucham.
Usiądźcie w tym momencie! Chciałabym, żeby to trochę normalnie wyglądało, a nie się kłócicie jak zwierzak ze zwierzakiem.
No dobra, obok siebie, dobra.
<clears throat> Dzień dobry.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, już zamówienie złożyć?
A, nie mamy menu.
A, no to niezła tutaj kelnery.
O, to...
Dzień dobry. Dzień dobry.
Wow.
Ja mam rezerwację dla jednej osoby.
Dzień dobry. O, zapraszam tam.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Kto to jest? Yy, chłopaki, ja się muszę z wami zamienia, zamienić miejscami, bo chcę być po drugiej stronie! Szybko w tym momencie zmieniać! Już, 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 już!
Ała!
Yy, w ogóle to czy mógłbyś usiąść tutaj gdzieś o, na moje lewo albo prawo? Władco wampirów?
Dlaczego? Chyba nie ma takiej potrzeby.
No i co wy, no?
No bo wiesz, Rocket może mieć wszy?
Ja jestem czymś z klasą.
No dobra.
Dziękuję.
Tutaj.
Nie, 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 tu, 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 tu.
Przepraszam, mogę to krzesło? O, dziękuję bardzo.
E,
O.
O, super.
dobrze.
A możesz się troszkę przesunąć w tamtą stronę?
Ej, w to jasne, już się przesuwam.
Nie ty! Wow.
Co się stało?
Yy,
Może?
Na co tak patrzysz?
nic, nic, nic. Yy,
A właśnie, Martyna, mam dla ciebie taki mały prezent.
Patrz, kot! Jaki?
Kwiatuszek.
O!
O, o Martyna ma dla ciebie mały prezent.
E, proszę państwa.
<laughs> Kwiatuszek.
Proszę państwa.
E, ty, ty!
Yy, tak?
Mógłbym może już złożyć zamówienie. Ja tutaj podam menu, a państwo sobie wybiorą.
Tak, jasne.
No to tak.
Jasne, nie ma problemu.
Mamy tutaj my- marchewki, patyki.
To dla szczura.
E, jeszcze mamy schabowego
Co?
To dla szczura.
oraz mamy flaczki.
O, to ja poproszę flaczki, do tego schabowy. A macie jakiś deser?
Mm, mamy lody.
No to ja poproszę jeszcze do tego lody.
A napoje jakieś może?
Yy, poproszę lemoniadę i do tego kole. A to wszystko na yy, kartę tego pana.
Panie...
Oj, przepraszam.
Dlatego pan, on jest starym wampirem.
Ej, na tego pana!
Panie...
Oj, przepraszam.
E, To jest niedorzeczne, za chwilę wezmę ochronę.
Ej, patyk.
<laughs> No tak, dziękuję za zamówienie.
Nie ma za co.
A, a mógłbyś usiąść tak bardziej w prawo?
Jasne, nie ma problemu.
Nie tutaj!
A przepraszam, no miało być prawo.
Prawo! Tu!
A no to jest lewo.
Tu!
No jasne.
Aha, ale z ciebie bambik, jesteś dalej ode mnie.
Ha, ale z ciebie Bambik, masz dwóch ojców. Więc tak, kontynuując.
I przynajmniej jakiś mam.
Jezu, widzowie, zostawcie łapkę w górę. To może uda mi się przetrwać na tej randce. W ogóle jakiś przystojniak jest naprzeciwko, patrzcie.
Na co tak patrzysz?
Właśnie na co tak patrzysz?
Na te pyszne ciastka. Mógłbyś może podejść i mi jedno wziąć?
Ej, jasne, jasne, nie ma problemu. Pan tutaj pozwoli.
Weź go tam strzel, weź mu tak strzel, strzel jemu, strzel.
Ja akurat strzelić go?
O, dziękuję.
Okej, bardzo chętnie.
Yy, co to było?
O! O tak!
Yy, proszę pani, tutaj dla pani stek, tak?
Chodź tu! Chodź tu!
Lufer, pomóż!
Tak.
Chodź tu!
Yy, tutaj mamy lody podane w kubku, więc przepraszamy za problemy.
Chodź tu!
Oj.
Dzień
Chodź
Proszę się nie bić w restauracji.
dobry.
Dzień dobry.
O.
Chodź tu!
Jezus, mnie!
Ja tylko na chwilę, bo chciałem porozmawiać z tą piękną damą.
I tutaj Coca-Cola.
Pozwoli pan?
Chodź tu, chodź tu!
Oczywiście.
Dziękuję.
Chodź tu!
Dzień dobry.
Proszę o spokój.
Dzień dobry.
Ciszej!
Dobrze, to już koniec.
Co tu się stało?
Proszę wyjść.
Proszę wyjść z tej restauracji.
Możemy?
Harmider sami robicie.
No.
Won!
Nigdy mnie nie złapiecie!
Won!
O nie, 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 nie!
Tak, won,
Lufer, pomóż!
Co jest?
Nazywam się...
won.
Nazywam się Kamil, a ciebie jak zwą?
Yy, Martyna? Yy, ty, ty jesteś stąd, czy coś?
E, tak, jestem stąd, jestem stąd.
Masz jakoś dziwnie podobny głos, ale podoba mi się.
Yy, słuchaj.
O!
Tak? Co się dzieje?
Nic, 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 nic. Coś wydawało mi się, że coś widziałam za oknem. <laughs>
Chciałbym... Tak, słucham?
Dzień dobry, widać, że zakochana para. Mogę coś podać?
Ale ja dopiero co dostałam.
Co
Mój
Ja będę dżentelmenem i
pani?
młodzieniec mi dostał.
zapłacę za rachunek za tych dwóch wieśniaków, którzy tutaj przyszli.
A coś dla pana podać?
Rachunek trzysta złotych.
Poproszę najlepsze wino, jakie macie w tej restauracji.
Uuu.
Dobrze.
Najlepiej z takim klimacikiem, takim...
Bąbelki?
Bąbelki, tak.
Dobrze.
Wow, z bąbelkami to jest najdroższe. Ale przykro mi, ale nie umawiam się na randki, bo ja kocham tylko jedną osobę, a to było, no, przez to, że moja mama mi po prostu umówiła mnie z tymi chłopakami.
A, rozumiem. Czyli mam sobie iść, tak?
Przykro mi, ale no ja nie szukam chłopaka, bo ja no, mam już twojego luferka. Wydajesz się fajny, ale no, no musisz zrozumieć, że no po prostu... Co to jest?
O, przepraszam, dzień dobry, ja tutaj jako zabawa.
Proszę, najdroższe.
Lufer, e, słuchaj, e, posłuchaj, nie dałem rady, wybacz.
Jak? Kto?
Yy, nieważne.
To jakiś pana szofer?
Tak, tak, yy, mój kelner. Yy,
Kelner?
Zagrać wam coś, zaśpiewać? Nie! Okej.
Przykro mi, ale no ja kocham mojego luferka, więc no, no mu- musisz stąd iść. Albo wiesz co, może ktoś do ciebie jeszcze tutaj przyjdzie. Miło się gadało, ale ja już muszę iść, muszę znaleźć mojego chłopaka.
yy, rozumiem.
Pa!
Pa.
Widzowie, to jest dla mnie za dużo. Ja nie umiem tak bez luferka żyć. Ja, ja do niego pójdę w następnym odcinku i, i do niego wrócę. Ale, ale to wszystko jest zależne tylko od was. Napiszcie mi w komentarzu na dole, czy mam do niego wrócić, czy nie. To, to wam przypnę serce. I jak wbijecie trzy tysiące łapek w górę, to wrzucam kolejny odcinek od razu. Pa, pa, trzymajcie się, hej!